Mamy obliczyć pochodne. F od x równa się dwa minus x przez x minus x kwadrat. Zobaczmy, że mamy tutaj iloraz dwóch funkcji. Możemy zatem skorzystać z twierdzenia, o którym mówiłam przed chwilą. Policzymy pochodną pierwszego razy druga funkcja minus pierwsza funkcja razy pochodna drugiego przez druga funkcja do kwadratu. Najpierw liczę pochodną pierwszego. Pochodna dwa minus x to minus jeden. Zapisałam. Mnożę razy druga funkcja w niezmienionej postaci, czyli razy x minus x kwadrat minus licznik niezmieniony razy pochodna mianownika. Pochodna x do pierwszej to jeden. Pochodna minus x do kwadratu, zgodnie z tym wzorem, będzie równa minus dwa x do pierwszej, czyli minus dwa x. W mianowniku umieszczam x minus x kwadrat do kwadratu. Po uproszczeniach otrzymujemy naszą pochodną. Podpunkt B. F od x równa się trzy pierwiastki z x, dodać pierwiastek trzeciego stopnia z x, minus pięć przez x do kwadratu. Zamieńmy naszą funkcję na formę bardziej dogodną. Przepisujemy trzy pierwiastki z x. Pierwiastek trzeciego stopnia z x to inaczej x do jednej trzeciej. Minus pięć przez x kwadrat to inaczej minus pięć razy x do minus drugiej. Obliczając pochodną z tych dwóch wyrażeń, będziemy korzystać z drugiego wzoru naszej tabelki. Pochodna pierwiastka z x to jeden przez dwa pierwiastki z x. Zapisujemy zatem trzy przez dwa pierwiastki z x. X do jednej trzeciej pochodna to jedna trzecia razy x do jedna trzecia minus jeden, czyli do minus dwóch trzecich. Zapisałam jedna trzecia x do minus dwóch trzecich. Minus pięć razy x do minus drugiej. Pochodna x do minus drugiej to minus dwa x do minus trzeciej. Minus dwa razy minus pięć da nam plus dziesięć. Otrzymujemy zatem f prim od x równa się trzy przez dwa pierwiastki z x, dodać jedna trzecia x do minus dwóch trzecich, dodać dziesięć x do minus trzeciej. Podpunkt C. Nasza funkcja jest bardziej skomplikowana. Tutaj musimy zastosować pochodną funkcji zewnętrznej. To znaczy, na początku traktujemy cały nawias jako jedno wyrażenie. Obliczamy zatem pochodną nawiasu do piątej. Otrzymujemy pięć razy nawias do czwartej czyli pięć razy x do trzeciej dodać dwa pierwiastki z x do czwartej. Teraz musimy to pomnożyć przez pochodną funkcji wewnętrznej, czyli pochodną naszego nawiasu. Obliczamy po kolei. Pochodna x do trzeciej to trzy x kwadrat. Pochodna dwa razy pierwiastek z x to dwa razy jeden przez dwa pierwiastki z x. Otrzymujemy rozwiązanie. Zapamiętajmy zatem na przyszłość, gdy funkcja jest bardziej skomplikowana, wyliczamy najpierw pochodną funkcji zewnętrznej, traktując naszą funkcję jak jedno wyrażenie, i mnożymy ją przez pochodną funkcji wewnętrznej. Tej samej cechy użyjemy w podpunkcie D. Mamy funkcję sinus do trzeciej x. Liczymy najpierw pochodną funkcji zewnętrznej. Otrzymujemy trzy razy sinus kwadrat x. Mnożymy to przez pochodną funkcji wewnętrznej, czyli sinusa x. Pochodną sinusa jest kosinus. Podpunkt E. Tutaj funkcją zewnętrzną jest kosinus, a wewnętrzną pięć x. Liczymy pochodną funkcji zewnętrznej. Kosinus pięć x pochodna to minus sinus pięć x. Mnożymy to jeszcze przez pochodną funkcji wewnętrznej, czyli pięć x. Otrzymujemy zatem minus pięć razy sinus pięć x. Spójrzmy na podpunkt F. Tutaj nie dość, że musimy zastosować pochodne funkcji zewnętrznych, to jeszcze uwzględniamy dzielenie dwóch funkcji. Spróbujmy prześledzić kolejne kroki obliczenia tej pochodnej. Najpierw liczymy pochodną pierwszej funkcji, minus sinus x. Mnożymy przez drugą funkcję w niezmienionej postaci. Otrzymujemy dwa sinus kwadrat x. Teraz zajmiemy się drugim członem, czyli pierwsza funkcja niezmieniona razy pochodna drugiej. Zobaczmy. Pierwsza funkcja niezmieniona, cosinus x. Pochodna drugiej, pochodna funkcji zewnętrznej, czyli cztery sinus x, razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli sinus x. Pochodna sinusa to kosinus. Pozostaje tylko wpisać w mianowniku drugą funkcję podniesioną do kwadratu. Po uproszczeniach otrzymujemy wynik. Prześledźmy jeszcze jeden przykład. Tutaj obliczamy pochodną funkcji zewnętrznej. Będzie to sześć kosinus x. Mnożymy przez pochodną funkcji wewnętrznej, otrzymujemy minus sinus x. Analogicznie postępujemy w przypadku drugiego członu. Pochodna zewnętrzna minus cztery sinus do trzeciej x. Pochodna wewnętrzna kosinus x. Pamiętajmy zatem, że aby swobodnie obliczać pochodne funkcji, musimy pamiętać o czterech twierdzeniach, o których mówiłam na początku. Musimy znać podstawowe wzory na funkcje pochodnych i musimy pamiętać, że istnieje pochodna funkcji zewnętrznej i wewnętrznej.
Kiedy zaczęłam mówić o pochodnych, mieliśmy interpretację geometryczną. Powiedzieliśmy sobie, że pochodna funkcji w punkcie to współczynnik kierunkowy stycznej. Zastosujemy to w naszym zadaniu. Mamy wyznaczyć styczną do wykresu funkcji jedna trzecia x kwadrat minus x plus jeden. Styczną chcemy wyznaczyć w punkcie x zero równym sześć. Zapiszmy najpierw ogólne równanie prostej. Wygląda ono następująco. Y równa się ax plus b. A to inaczej współczynnik kierunkowy stycznej. Otrzymujemy go, licząc pochodną funkcji w zadanym punkcie. Zobaczmy. Pochodna f' od x równa się dwie trzecie x minus jeden. Zapisałam. Obliczam teraz wartość pochodnej w naszym zadanym punkcie i otrzymuję a trzy. Skoro znamy już a, jeden parametr naszej stycznej, musimy jeszcze wyznaczyć b. Pomyślmy, skąd możemy otrzymać jego wartość. Znamy x zero, wiemy, że wynosi sześć i ze wzoru funkcji możemy obliczyć wartość. Mamy zatem x zero, y zero. Wiemy, że styczna przechodzi właśnie przez ten punkt. F od x zero równa się siedem. Mamy punkt sześć, siedem. Wiemy, że równanie stycznej to ax plus b. Po podstawieniu wyliczonego wcześniej a otrzymujemy trzy x plus b. Jak już mówiłam, styczna przechodzi przez nasz punkt x zero, y zero. Podstawiam zatem y zero, czyli siedem, równa się trzy razy x zero, czyli sześć, plus b. Stąd mogę otrzymać b. Znajduję równanie prostej. Y równa się trzy x minus jedenaście. Zapamiętajmy zatem, jakie kroki musimy wykonać, aby wyznaczyć równanie stycznej. Pierwsze. Obliczamy wartość pochodnej w naszym punkcie i otrzymujemy a. Drugie. Obliczamy wartość funkcji w punkcie. Trzecie. Aby otrzymać b, wstawiamy wyliczone a i współrzędne naszego punktu do równania prostej. Otrzymujemy b. Przejdziemy teraz do wyznaczania maksymalnych i minimalnych wartości funkcji. Funkcja f od x posiada w punkcie x zero ekstremum, gdy pochodna funkcji w tym punkcie jest równa zeru. Jest to warunek konieczny istnienia ekstremum. Warunek dostateczny mówi, że w otoczeniu danego punktu pochodna zmienia znak. Punkty A i B są ekstremami naszej funkcji. Styczna do wykresu w punkcie A jest równoległa do osi x, zatem wartość pochodnej w punkcie A i B wynosi zero. Warto zapamiętać, że gdy pochodna jest większa od zera, to funkcja jest rosnąca, a gdy mniejsza od zera, to funkcja jest malejąca.
Przejdźmy teraz do naszego zadania. Mamy wyznaczyć ekstremum funkcji cztery x do trzeciej minus sto osiem x plus dwieście. Dziedziną naszej funkcji będzie cały zbiór liczb rzeczywistych. Korzystamy z warunku koniecznego na istnienie ekstremum funkcji. Obliczamy pochodną. Y' równa się dwanaście x kwadrat minus sto osiem. Pochodna musi być równa zero, czyli dwanaście x kwadrat minus sto osiem jest równe zero. Otrzymujemy rozwiązanie naszego równania. X równe trzy lub x równe minus trzy. W tych punktach nasza funkcja osiąga ekstremum. Chcemy jeszcze określić, w którym punkcie jest minimum, a w którym maksimum. Sporządzamy zatem orientacyjny wykres naszej pochodnej. Zobaczmy, że pochodna jest funkcją kwadratową. Ramiona skierowane są w górę i posiada ona dwa miejsca zerowe, minus trzy i trzy. Wykorzystamy teraz fakt, że wtedy, gdy pochodna jest dodatnia, funkcja jest rosnąca, a gdy pochodna jest ujemna, funkcja jest malejąca. Dla xów od minus nieskończoności do minus trójki nasza pochodna jest dodatnia, zatem funkcja rośnie. Dla xów od minus trójki do trójki pochodna jest ujemna, czyli funkcja maleje. Od trójki do nieskończoności pochodna znowu jest dodatnia, czyli funkcja znowu rośnie. Wpisałam jeszcze, że w minus trójce i trójce istnieją ekstrema. Zobaczmy, skoro funkcja rośnie do ekstremum, to w minus trójce znajduje się maksimum. Później funkcja maleje do kolejnego ekstremum w trójce. Zatem w trójce nasza funkcja posiada minimum. Wystarczy teraz podstawić minus trzy i trzy do wzoru na naszą funkcję i otrzymujemy y maksimum, czyli wartość dla minus trzech, to czterysta szesnaście, a y minimum, czyli wartość funkcji dla trzech, to minus szesnaście. Podsumowaniem wszystkich naszych wiadomości będzie badanie przebiegu zmienności funkcji.